Większość ludzi myśli, że nie osiąga swoich celów, ponieważ brakuje im motywacji albo wiedzy. Myślą, że są zepsuci, że są nie dość dobrzy, a tak naprawdę to brakuje im tylko jednej cechy, którą bardzo łatwo w sobie wykształcić i zaraz Wam o tym opowiem. Ta cecha to po angielsku havingness. Można to przetłumaczyć jako zdolność posiadania albo pojemność na posiadanie danej rzeczy. Havingness to psychologiczna i neurobiologiczna zdolność posiadania i doświadczenia dobra. Czy jest to miłość, obfitość, pieniądze, sukces, uwaga, cokolwiek, czego pragniemy. Nasz mózg dąży do homeostazy. Jeśli jesteśmy przyzwyczajeni do określonego poziomu tego dobra, to nawet pojawienie się dużo większej jego ilości, co z punktu obiektywnego jest dobre, dla naszego organizmu może stanowić zagrożenie. Nasz organizm może odbierać to jako zagrożenie. I co robi organizm, kiedy odbiera to jako zagrożenie? Sabotuje. Taki autosabotaż jest sposobem na chronienie nas przez nasz organizm przed czymś, co postrzega jako zagrożenie. Nawet jeśli my obiektywnie wiemy, że jest to dla nas dobre. I bez adaptacji mózg robi dosłownie wszystko, by wrócić do starego i bezpiecznego porządku rzeczy. Jest taki bardzo już sztampowy przykład na to. Ludzie, którzy wygrywają na loterii, bardzo często w ciągu roku wracają do tego samego poziomu bogactwa albo biedy, albo spadają jeszcze poniżej niego. Mówi się o tym w kontekście tego, że ludzie popadają w nałogi i tak dalej, ale powodem tego w większości przypadków nie jest to, że są dogłębnie zepsuci, tylko to, że nagle uzyskali coś, otrzymali coś, co było zupełnie nie do pomieszczenia dla ich układu nerwowego i pomimo, że cieszyli się na poziomie świadomym, to i ich układ nerwowy, ich podświadomość robiła wszystko, by ich od tego ciężaru, od tego zagrożenia uwolnić. Są różne objawy tego, że nasz system nie radzi sobie z większą ilością dobra. Zwykle w takim najbardziej łagodnym scenariuszu pojawiają się myśli. Pojawiają się myśli na zasadzie, a co jeśli to jest dobre złego początki? Jest dużo przysłów, które świadczą o tym, że ludzie boją się dobrego i Istnieje taka wspólna świadomość, że może lepiej nie mieć za dobrze, bo inaczej zostaniemy w pewien sposób ukarani za to, że mamy tak dobrze. Że w końcu się coś zepsuje, jeśli jest za dobrze. Natomiast warto pamiętać o tym, i po to tu jesteśmy, żeby się tego dowiedzieć, żeby to sobie uświadomić, że zasługujemy na te dobre rzeczy i możemy je mieć, tylko musimy podejść do tego mądrze i musimy sami sobie, sami swojemu organizmowi, swojemu układowi nerwowemu pomóc w tym, żeby te dobre rzeczy przyjmować. I opowiem Wam tu o kilku sposobach, które bardzo łatwo wpleść w swoje codzienne życie bez większego wysiłku, aby zwiększyć to swoje havingness i pozwolić sobie wręcz niezauważenie pozwalać sobie na coraz więcej. Pierwszą ważną zasadą jest to, aby robić to stopniowo. Uczono nas różnych technik, są różne techniki manifestacji i w nich na przykład wielu osób poleca, aby wyobrazić sobie, ile chcemy zarabiać, żeby myśleć dużymi liczbami. I kiedy osoba, która zarabia w tym momencie powiedzmy 5 tysięcy miesięcznie, myśli sobie tak, zasługuję na to, żeby być bogaty, chcę zarabiać 300 tysięcy miesięcznie. I na poziomie świadomym ona może naprawdę być przekonana w danym momencie, że ona na to zasługuje. I nie mówię, że nie zasługuje. Natomiast ten przeskok, ta różnica, ta dziura pomiędzy tymi 5 tysiącami, a tymi 300 czy 500 tysiącami miesięcznie jest tak ogromna, że jej układ nerwowy po prostu nie jest w stanie tego sobie znieść, nie jest w stanie sobie tego wyobrazić. Dlatego pierwszym bardzo ważnym elementem jest to, aby to swoje havingness, to swoją możliwość posiadania dobrych rzeczy, w tym przypadku, przypadku tego przykładu pieniędzy, zwiększać stopniowo. Jeśli zarabiamy 5 tysięcy miesięcznie, wyobraźmy sobie, zacznijmy celować w 10-15 tysięcy miesięcznie, żeby to nie była kwota, która jest całkowicie poza zasięgiem naszego układu nerwowego i być może także kompetencji w danym momencie albo możliwości na rynku pracy, czy możliwości w ogóle w życiu. Kolejną rzeczą, która może nam pomóc rozszerzać tę możliwość posiadania, są expanders, czyli takie osoby, które są mostami pomiędzy tym, jacy jesteśmy teraz, tym, co mamy teraz, a tym, jacy chcielibyśmy być. Na zasadzie modelowania pokazują nam, że to, czego pragniemy, to jacy chcemy być, jest możliwe. Jeśli oni to mają, jeśli oni tego doświadczają, jeśli oni tacy są, to my też możemy. Tutaj działają neurony lustrzane. Macie w ogóle w opisie będzie taka bibliografia na temat tego, o czym dzisiaj mówimy, jeśli interesują Was sprawy naukowe.
Neurony lustrzane działają między innymi na przykład, taki prosty przykład to jak ja karmię syna i bezwiednie otwieram usta i w ten sposób podświadomie pokazuję mu, żeby sam otworzył usta, prawda? To jest taki prosty schemat działania neuronów lustrzanych. Natomiast one też sprawiają, że jeśli jest nam coś modelowane, jeśli widzimy, że coś jest możliwe, to wtedy zaczynamy czuć, że to jest możliwe też dla nas. To jest takie proste wyjaśnienie. I takim świetnym sposobem wykorzystania tych expanders jest na przykład na Facebooku albo na Instagramie stworzenie sobie konta, na którym obserwujemy tylko takie osoby, które są dla nas tymi ekspanderami. Bo dzięki temu, kiedy już będziemy scrollować, a nie oszukujmy się, większość z nas jednak scrolluje, więcej lub mniej, to nie będziemy oceniać ludzi, nie będziemy czuć się beznadziejnie, patrząc na różne obrazki w sieci, tylko będziemy nasycać swój układ nerwowy, swój mózg i swoją podświadomość obrazami, które pokażą nam, że to, czego pragniemy, jest możliwe. Trzecim elementem, trzecią rzeczą, którą możemy wykorzystać w poszerzaniu naszej havingness, jest wizualizacja. Wizualizacja ma złą prasę, kojarzy się wielu osobom z książką Sekret albo ogólnie tak bardzo new age'owo. Natomiast jest od wielu lat, od bardzo dawna wykorzystywana na przykład przez sportowców. I właśnie w taki sposób chciałabym, żebyście wykorzystywali wizualizację. Nie chodzi o to, żeby położyć się na kanapie, wyobrazić sobie swoje nowe auto, jak to było no, chyba w Sekrecie, i że następnego dnia ono się pojawi. Nie mogę Wam tego zagwarantować, ale prawdopodobnie się nie pojawi. Natomiast sportowcy wykorzystują tą wizualizację w taki sposób, że miesiącami i latami wyobrażają sobie, oprócz treningu fizycznego, prawdziwego, wyobrażają sobie to idealne uderzenie, idealny sprint, idealny skok, cokolwiek, jakikolwiek sport uprawiają. Po pierwsze, wyobrażają sobie ten idealny ruch czy zachowanie na boisku, na bieżni, do którego dążą, ale także wyobrażają sobie siebie jako tego mistrza olimpijskiego, jako tego mistrza sportu, który uprawiają. I dzięki temu przyzwyczajają swój układ nerwowy do tego, że oni będą tymi mistrzami. Jak to w życiu bywa, nie każdy zostaje mistrzem, natomiast jeśli będzie celował w Mistrzostwo Świata, to na pewno sięgnie wyżej, niż gdyby celował w mistrza okręgu. Czwartą rzeczą, która może nam pomóc w poszerzaniu tej pojemności na szczęście, na dobro, jest praca z ciałem. Bardzo Wam ją polecam, ponieważ Nie jesteśmy tylko głową, jesteśmy całym ciałem i bardzo ważne jest to, aby wplatać ciało w te nasze duchowo-rozwojowe poczynania. Jest bardzo dużo szkół, które zajmują się pracą z ciałem w tym kontekście takiego rozwoju osobistego. Są różne nurty somatyczne i polecam Wam oczywiście sobie to sprawdzić. Natomiast my w przyszłości będziemy o tym rozmawiać tutaj na kanale i mam nadzieję, że porozmawiamy też z ekspertem w tej dziedzinie. Podsumowując, bez tej adaptacji, bez tego stopniowego poszerzania havingness, możecie zdobyć to, czego pragniecie, albo może się Wam to przytrafić, natomiast wtedy możecie tego nie utrzymać. Bardzo ważne jest, żeby te praktyki, o których dzisiaj mówiłam, wplatać w swoją codzienność. To może zająć nam dosłownie minutkę dziennie czy 5, ale warto poszerzać tą havingness, żeby przygotować się na ten sukces, którego tak bardzo pragniemy. Proszę, zostawcie komentarz, nad czym teraz pracujecie, co Wam chodzi po głowie, co jest teraz dla Was najważniejsze. I zapiszcie się do newslettera, bo tam będziemy rozwijać te tematy, o których mówię w filmach. I koniecznie obejrzyjcie ten film, ponieważ tam jest dużo więcej o sukcesie i są proste zadanka, które nakierują Was na trajektorię do tego sukcesu, którego pragniecie.